Audi Quattro Sport, słuchajcie, ma dzisiaj padać. Wiem, że lubicie, jak ja robię, jak pada. Ale niezbyt mnie to na rękę. Biorę się za narzędzia, rozbiórka następnego wahacza. Tyle, ile damy rady, tyle rozbieramy. Tamte są już po piaskowaniu i wstępnym pomalowaniu, ale wam to pokażę jeszcze. Zapraszam. No i dobra, ta strona też jest taka piękna jak i tamta. Słuchajcie, ściągamy nadkole, ściągamy zacisk, wtedy lepszy jest dostęp do tych śrub, słuchajcie. Ściągamy rollbara i krok po kroku walczymy z tym, słuchajcie. Także ja zaczynam rozbierać tutaj. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
No i nie będę Was zanudzać, no chyba każdy wie, jak dookoła odkręcić śrubki i nadkole wyciągnąć. Do następnych prac, do następnej zabawy.
Dobra, odpinamy ABS-a. Zaraz gdzieś go zahaczymy i bierzemy się za hamulec. Dobra, słuchajcie, przewód ABS-u odpięty. Ci goście bardzo <laughs> źli są, bardzo nie lubią chyba mnie. Są mega super zardzewiali i tyle. Leci zacisk hamulcowy. Przewód odkręcony, kapie, ale tam pedał jest wciśnięty, to nie powinien wylecieć płyn. Zacisk jest nowy, odkręcamy drugą śrubkę. Hamulec ręczny zdjęty. Zacisk wyleciał, jeszcze go przetrę. Co teraz? Co teraz zjadamy? Słuchajcie, zjadamy. Wykręcę sobie tą śrubę, żeby już on był wolny. I może amortyzatora wyjmiemy. Tak zrobimy. Czy poluzujemy te śruby pierw? Zaraz zobaczę.
No i tak emocje mnie szarpią. Zabawa. Zabawa jest, słuchajcie, co najmniej jak na rollercoasterze. Wszystko pordzewiałe, obrobione, ale gwinty dobre. No tak, tak jak widzicie, myślę sobie, użyję i tak się odkręci, ale się obkręca się w środku, nabijamy mniejszą i próbujemy walczyć. Może Was inaczej ustawię, będziecie więcej widzieć. Tak, impact nie daje rady, bo się obraca. Niestety grzechoczka. Przyspieszę trochę, żeby Was nie zanudzać. Przecież godziny nie będziemy oglądać, jak odkręcam śruby.
Trochę trzeba się nabawić. Dwie śruby poluzowane. Wiecie co? Ja się wezmę za przewód hamulcowy teraz.
Ze względu tego, że wygląda jak wygląda, jest bardzo źle. Spróbuję go tu rozłączyć. Słuchajcie, ktoś chyba był tu i grzał już go. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Jak myślicie? Słuchajcie, przede wszystkim, jeżeli się nie da, to w sumie nie myślę, że się nie da, bo wtedy naprawdę się nie da. Myślę, że ja się koncentruję nad walką. Jeżeli idę jak burza, chociaż nie powinienem, bo mam za godziny płacone, to tak, to nagle mnie coś zatrzymuje. Wtedy fokus na tą śrubę, wtedy walczę z jednym, wtedy ja to muszę zrobić, wtedy robię wszystko, aby to zrobić. O resztę nie myślę, bo wtedy wpadłem w depresję. Tak to trzeba by było robić. Słuchajcie, biorę się za ten przewód, co wam powiem. Trzymajcie za mnie kciuki, nie? Tam cross fingers. U nas się mówi, nie trzymać kciuki, tylko cross fingers. Także jak wolicie. No dobra, słuchajcie, czyszczenie dało efekt. Śrubka w końcu się zrobiła, jaka powinna być. Heatgun, słuchajcie, wiem, jest tam zbiornik, dlatego taka gruba blacha. No niestety musiałem grzać klips. I tutaj ściągamy resztę, to kubeł. Rureczka ucięta. W ogóle zastanowiliście się nad jednym? Jak w filmach, że ktoś zginął, bo nagle wyszło, że rura została ucięta. Przecież od razu przy wyjeździe z garażu, z podjazdu, to wiadomo, bo ciśnienie traci. A on jeszcze przejechał tam ileś i dopiero. No uważne. Tego gościa trzeba teraz stukać, bo się zespolił na zawsze. Chyba że jeszcze ogniem. Blacha. Blacha jest gruba, nie jakaś cienka. Może trzeba będzie grzać, nie wiem jak to będzie. Niestety jest tu przerdzewiała tak, że się urwie, że będzie ciekło. Trzeba będzie tą rurę wymienić albo zrobić jakieś połączenie, słuchajcie. Bo niestety wydaje mi się, że tutaj ale połączenie, no niestety.
No i tak, no kurde, niezbyt mnie to podoba się. Ale trzeba będzie jakąś rurę dorabiać, coś trzeba będzie robić z tym, bo to w końcu hamulce, nie? Potrzebujemy? Czy nie? Może nie, nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. A tą śrubę odkręcimy, niech on już tam będzie wolny. Nie jest dobrze, zaczyna padać. Dobra, jakoś tam kręcimy dalej.
No tak, kręcimy dalej. Słuchajcie, impact, odkręcamy śrubę. Niestety rączką nie pójdzie. Przegub się przyspawał do piasty. Niestety trzeba było użyć młotka. Pamiętajmy, żeby bić przez nakrętkę, żeby nie zbić gwintu. Udało się. No i tak, słuchajcie, te śruby obarczone doświadczeniami ze strony kierowcy. Wiem, jak to zrobić, jaka w tym jest magia. Magia jest taka, że te śruby po prostu są pordzewiałe i niestety trzeba z nimi walczyć. Jak to zrobię? Normalnie szesnastka tam powinna być. Wpierw nabijam szesnastkę. No niestety obraca się, poluzuje się, biorę piętnastkę, wbijam piętnastkę i lecę. Jest luz, jest luz. Tak jak widzicie, żeby ściągnąć piętnastkę po odkręceniu, trzeba użyć młotka, bo jest nabita. Ale powiem Wam szczerze, że gwinty są dobre, więc nie podejrzewam, żeby jakaś śruba zerwała mi się w body, czyli w nadwoziu. Taką mam nadzieję. Jak na razie się nic nie zerwało i z tego powodu się cieszę, bo bym, oj, nie chciałbym, powiem Wam szczerze, bym nie chciał. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Pamiętajcie i kochajmy to.
Czemu nikt nie mówi, że pada? Kurde. Dobra, tą trzeba upierdzielić, bo tu jest śruba i ta rurka mówi nie. Słuchajcie, tej nie potrzebujemy, mamy w nowym wahaczu. Zobaczymy zaraz jakąś dziesiątkę. Spróbuję całą uchwyt odkręcić i tyle. Patrzcie, jaka ta rurka zgnita. My już zamówiliśmy je nowe, słuchajcie, wyrwę to wszystko w cholerę. Rozruszam i tyle. Szkoda czasu i pieniędzy. Ten gość stoi dęba. Rurka, jak widzicie, była w ogromnym stanie, że nawet by się nie odkręciła.
Tak to jest taka walka. Słuchajcie, no wyrywam to, wyrywam to, szybciej pewnie będzie, to się obraca, szkoda walki, szkoda sensu, tego i tak nie chcemy odzyskać. To będzie nowa Tesla. Nie, Tesla Elon jest chujowy, także będzie to nowe Audi e-tron. Do huty pójdzie. Mamy to. Wszystkie śruby poluzowane, 15 ponabijane. Co zauważyłem, słuchajcie, że te śruby po prostu nie tyle co się obrabiają dookoła, tylko <laughs> zmniejszają przez rdzę swoją, jakby powiedzieć, objętość. Także 4 luz, wyleciał przewód hamulcowy, to znaczy ten ręczny, ze względu tego, żeby tam lepsze dojście było. No i lecimy do przodu, niedługo wahacz może wyleci. Co wy na to? Będzie dobrze. Shock absorber. Amortyzator, tylko trzeba lewara przynieść. Taki Meksyk się tu robi. Robicie to też, czy dwa klucze i tak potrzebny jest tylko 13, 14, 18 i wszystko się odkręca. Takie wideo widziałem kiedyś na YouTube. Ja to zawsze taki pierdolnik. Napiszcie, jaki pierdolnik wy macie. Amortyzator leci. Dobra, słuchajcie, ta śruba jest niedostępna w Audi. Na eBayach kosztuje jakieś dziwne pieniądze, po 40 funtów. Nam się już odkręcała, bo wymienialiśmy już ten amortyzator. A tutaj to panowie, dziewczęta, nie wiem jak to będzie. To znaczy wiem jak będzie, bo posmarowałem. What's up? Posmarowałem miedzią. Nasza śruba jest w bardzo dobrej kondycji. Tutaj widzicie, miedzią posmarowałem. Podkładka fajna, te podkładki są fajne, one zabezpieczają, żeby śrubka się nie odkręciła. Ale śruba jest w bardzo dobrej kondycji, więc zostanie. No i dobra, to są nowe części, więc lądują do bagażnika i czekają na dobry czas. Słuchajcie, gościa sobie tutaj ogarnąłem. Odkręcam te śruby i mam nadzieję, że gość wyleci.
No i tak, kochani, śruby już są poluzowane, to tylko kwestia poleżenia w deszczu, zmoknięcia i odkręcenia czterech pordzewiałych śrub i wahacz będzie nasz. Czy warto? To jest Audi Quattro Sport. A nawet gdyby to było Quattro, o przepraszam, muszę przesunąć, to chyba bym to robił, bo powiem wam szczerze, gość, dla którego pracuję, <laughs> jest chyba gorzej walnięty niż ja. No cóż.
I oto okazała się nam piękna, rdzawa dziewczyna. Z tego to tylko trzeba odzyskać uchwyt Klocków hamulcowych. Nic tu się nie nadaje oprócz tego gościa, słuchajcie. Co wy na to? Bardzo elegancko. Trochę tutaj już wyrobione. Zobaczymy, co z tym będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Ten gość idzie na ogród, bo się nadaje tylko do złomu. Tak jak widzicie, to wszystko jest tak zjedzone, że... No dobra. Misja kompletna. Kochani, udało się. Już tu rdza, dlatego nie chciało zejść. Zaraz worek założę, by nam tam nie rdzewiało. Janku, ja naklejki nie mam. Znikła. Co zrobimy? Chyba kończę na dzisiaj, słuchajcie, jeszcze Alhambrę podłączę pod komputer, przejadę się z nią, bo tam muszę popatrzeć, czy nam wam nagram, no zobaczę, jak to będzie. Walka udana. Następny krok, przybliżenie do końca. Znaczy tu nie wiem, czy będzie koniec, ale pasja, miłość, rodzina, VAG rodzina. W końcu pasja, passion, love, family, VAG family. Chyba to jest najważniejsze, słuchajcie, w tym wszystkim, w tej wszystkiej, całej zabawy, jeżeli chodzi o śruby, to śruby są w bardzo dobrym stanie. Szkoda tylko, że łby nie istnieją. A tak to mamy piękne gwinty dziewicze. Tu też mamy taką nakrętkę, słuchajcie, która zabezpiecza, żeby tam się nam nic nie odkręciło. Jak przykręcimy, to ona trzyma. Także na razie. Żegnam Was z pięknej, słonecznej Szkocji. Zimno trochę, ale słonecznie. Dobra, weźmy sobie to jeszcze dzieło sztuki, słuchajcie. Wydaje mi się, że w ten sposób tu są punkty, bo do tej śruby, tak jak mówię, nie ma dojścia, żeby ją zachwytać. Tu mamy i tu mamy. Wydaje mi się, że w ten sposób trzeba po prostu przykręcić. Te śruby mamy nowe, te się do niczego nie nadają. Nie wiem, czy nie stoi tu. Muszę odzyskać jarzmo. Jarzmo trzeba odzyskać. Nie wiem, co z tym, jak to się rozdziela.
Tak jak widzicie, ta śruba, ta dziura też jest czarną dziurą. Zaraz odkręcę jarzmo, to jeszcze dzisiaj to wyślę to do piasku i wypiaskujemy. A jak tu widzicie, te piękne cosie, to jest złom. Z tego nic nie będzie, także mamy nowe, wypiaskowane. Może zaraz wam pokażę. No i dobrze, słuchajcie, trochę pada. Jesteście. Moim zdaniem w takim starym aucie to powinno się wszystko rozkręcić, przynajmniej sprawdzić. Patrzcie, jak rura zardzewiała, przecież to, no mówię, to wszystko jest. Ja te jeszcze rury, te śruby odkręcę sobie, żeby jarzmo oddać do malowania i do piaskowania. Jeszcze wam pokażę, jak tam wyszło malowanie tamtych wahaczy. A jak na razie trzymajcie się. Dobra, dobra. O, jak ogień i w ogóle nabijanie. To samo co tam. Nie będę wam pokazywać jeszcze raz. Do piasku jest w dosyć dobrym stanie. Wychodzą, także czasami jarzma też można wymieniać. Chodźcie, pokażę jeszcze wam pomalowane gościa. No i dobra, słuchajcie, gość po piaskowaniu i po tym wszystkim wygląda tak. Wygląda zacnie, naprawdę. Aż mi się podoba, więc kończymy na dzisiaj.